Nieskończenie długie życie plastikowej torebki. Aby powstała torebka, najpierw trzeba wydobyć z ziemi oleistą substancję, ropę naftową. Ropa jest brązowa i nie pachnie zbyt ładnie. Później ropa naftowa jest oczyszczana. Taka oczyszczona ropa to nafta. Z nafty robi się malutkie kuleczki, które się rozpuszcza, rozciąga i prasuje. I tak powstaje torba foliowa. Potem torba jest barwiona i nadaje się jej odpowiedni kształt. I wreszcie torebka jedzie do sklepu. W sklepie wkładamy do niej nasze zakupy. W ten sposób możemy je wygodnie donieść do domu. W domu niepotrzebną torbę wkładamy do szafy, a tam jest już dużo innych foliowych torebek. Podczas wielkich porządków wyrzucamy wszystkie torby na śmietnik po to, by zrobić miejsce na nowe. Śmieciarka zabiera torebki wraz z innymi śmieciami na wielkie, ogromiaste wysypisko. Torby foliowe leżą tam bardzo długo, nawet 400 lat. Dlatego góry śmieci są coraz większe. Torebki foliowe mogą być niebezpieczne dla zwierząt, które często wyciągają z nich resztki jedzenia. Gdy zwierzę zje nawet mały kawałek foliowej torebki, może ciężko zachorować. Skąd się bierze woda w kranie? Olbrzymią część naszej planety zajmują morza i oceany. Ale woda w morzu i oceanie jest słona i dlatego nie można jej pić ani wykorzystywać do mycia czy zmywania. Woda, którą piją ludzie, to woda słodka. Można ją znaleźć w rzekach i jeziorach, a także pod ziemią. Jest jej o wiele mniej niż wody słonej. Gdy jest gorąco, woda ogrzewa się. Część wody w postaci malusieńkich kropelek, czyli pary wodnej, unosi się w górę. Tworzą się chmury, z których pada deszcz i woda znów trafia do rzek, jezior i pod ziemię. Żeby woda nadawała się do picia, trzeba ją oczyścić w specjalnych stacjach. Później wodociągami, czyli specjalnymi rurami, woda trafia do kranów w naszych domach. Jednak nie wszędzie na naszej planecie można w łatwy sposób znaleźć słodką wodę. W niektórych krajach Afryki ludzie muszą chodzić bardzo daleko, by dotrzeć do studni z wodą. W wielu krajach na świecie woda w rzekach jest bardzo zanieczyszczona, dlatego korzystanie z niej może być niebezpieczne dla zdrowia. Człowiek nie może żyć bez wody. Wodę wykorzystujemy każdego dnia do picia, kąpieli, mycia zębów, zmywania, prania, w toalecie, w ogrodzie.
Woda potrzebna jest także zwierzętom i roślinom. Bez niej nie mogłyby rosnąć i rozwijać się. Musimy bardzo rozsądnie korzystać z wody i nie używać jej bez potrzeby. Skąd się bierze smog? Żeby człowiek mógł żyć, musi oddychać. Nawet wtedy, gdy śpi. Do oddychania potrzebne jest powietrze. Oddychamy przez całe nasze życie bez przerwy. Powietrze jest wszędzie, ale nie można go zobaczyć, ponieważ jest bezbarwne. Nie można go też posmakować ani powąchać, gdyż nie ma ani smaku, ani zapachu. Najważniejszym składnikiem powietrza jest tlen. To dzięki niemu mamy energię do zabawy. Tlen produkują rośliny. To dzięki roślinom możemy cieszyć się czystym, zdrowym powietrzem. Ale powietrze nie zawsze jest czyste, ponieważ trafiają do niego szkodliwe substancje, czyli zanieczyszczenia, na przykład dym z kominów fabrycznych czy spaliny z samochodów. Takie zanieczyszczenia mieszają się z powietrzem i bardzo trudno się ich pozbyć. Gdy nie ma wiatru, zanieczyszczone powietrze nad miastami zatrzymuje się na dłużej. Wtedy właśnie mówimy o smogu. Czasem zanieczyszczone powietrze miesza się z kropelkami deszczu. Taki deszcz z zanieczyszczeniem to kwaśny deszcz. Kwaśny deszcz przemieszcza się i opada na ziemię i rośliny. Gdy spadnie na listki, rośliny mogą zacząć chorować. Skąd się bierze prąd? Prąd jest bardzo ważny i potrzebny w codziennym życiu. Dzięki niemu można ogrzać nasze domy i mieszkania. To także dzięki prądowi w naszych domach jest widno. Wiele domowych urządzeń działa na prąd. To znaczy, że aby móc je używać, trzeba je podłączyć do kontaktu. Te urządzenia to m.in. komputery, telewizory, pralki i wentylatory. Prąd produkuje się w elektrowni. Do jego wytworzenia potrzebny jest węgiel, który wydobywa się pod ziemią. Aby wytworzyć prąd, trzeba dostarczyć bardzo dużo węgla do elektrowni. A węgla pod ziemią jest coraz mniej. Dlatego oprócz węgla do wytworzenia prądu człowiek wykorzystuje też energię słoneczną, siłę wiatru i wody. Taką naturalnie pozyskaną energię nazywamy energią naturalną. Niektórych urządzeń elektrycznych, zabawek albo latarek nie musimy podłączać do kontaktu, ponieważ działają na baterie.
Zużyte baterie wyrzucamy do specjalnych pojemników, bo stare baterie są szkodliwe dla środowiska. Abyśmy mogli jak najdłużej korzystać z urządzeń elektrycznych, musimy codziennie pamiętać o oszczędzaniu energii. Pamiętajcie, że urządzenia elektryczne są bardzo niebezpieczne. Trzeba obchodzić się z nimi bardzo ostrożnie. Urządzenia do gniazdek powinny podłączać tylko osoby dorosłe. Zwierzęta domowe. Człowiek udomowił wiele gatunków zwierząt. Niektóre pomagają mu w gospodarstwie albo dostarczają pożywienie, a jeszcze inne są po prostu najlepszymi towarzyszami. Psy mają doskonały węch, uwielbiają spacery i zabawę. Psy rasowe różnią się wyglądem, wielkością i charakterem. Oprócz psów rasowych są także kundelki, zwane mieszańcami. Koty mają doskonały wzrok i słuch. Koty na wolności polują w nocy, a w dzień śpią. Koty domowe, choć nie polują, uwielbiają biegać, skakać i łapać zabawki. Świnka morska jest bardzo delikatnym zwierzęciem. Źle znosi samotność i dlatego trzeba poświęcać jej dużo czasu. Świnki są strachliwe, boją się psów i kotów i dlatego najlepiej czują się w towarzystwie innych świnek. Rybki są bardzo ciekawymi zwierzętami. Tym, które żyją w akwariach, trzeba zapewnić odpowiednią temperaturę wody. Są to zwierzęta stadne, to znaczy, że dobrze czują się w większej grupie. Kanarki to małe, żółto-beżowe ptaszki. Bardzo lubią śpiewać i ćwierkać. Są wielkimi czyściochami. Lubią towarzystwo człowieka i są bardzo ciekawskie. Króliki są bardzo delikatne i czyste. Dbają o swoje futerko. Lubią się bawić i są towarzyskie. Mają ostre zęby i lubią wszystko gryźć. Skąd się bierze papier? Większość z nas lubi pojechać do lasu, aby pooddychać świeżym powietrzem w otoczeniu roślin. Drzewa usuwają zanieczyszczenia z powietrza i dają cień. Drzewa są też potrzebne zwierzętom, które budują na nich swoje domy i znajdują pożywienie. Z drzew rosnących w naszych lasach pozyskuje się drewno, z którego wytwarza się papier. Papier jest potrzebny przy produkcji bardzo wielu rzeczy, które używamy każdego dnia. Książek, zeszytów, gazet, opakowań czy chusteczek higienicznych.
Aby jednak papier trafił do książki czy zeszytu, musi przejść długą drogę. Najpierw w lesie drwale ścinają drzewa. Następnie w papierni, czyli fabryce papieru, z małych kawałków drewna i wiórów przygotowuje się papkę. Walce rozwałkowują papkę na arkusze papieru. Gdy arkusze wyschną, papier jest gotowy. Aby nie wycinać drzew, papier można produkować ze starego papieru, czyli z makulatury. Ze starego papieru można produkować papier na zeszyty, papier gazetowy albo papier toaletowy. Dlatego codziennie każdy z nas powinien oszczędzać papier i zbierać makulaturę, tak aby jak najwięcej drzew zostało w naszych lasach i abyśmy mogli cieszyć się pięknem przyrody wokół nas. Jak zmniejszyć górę śmieci? Codziennie wyrzucamy do kosza różne odpadki, resztki jedzenia, butelki po sokach, zarysowane kartki, stare ubrania czy zniszczone zabawki. To są właśnie śmieci. Nasze śmieci zabierają specjalne samochody, czyli śmieciarki. Śmieciarki wywożą śmieci na wysypisko. To taka ogromna góra śmieci złożona w jednym miejscu. Niektóre śmieci, na przykład plastikowe butelki, foliowe torby czy szklane słoiki, mogą leżeć na wysypisku bardzo długo, ponad 400 lat. Ale nie wszystkie plastikowe butelki, zużyty papier czy puszki muszą trafiać do śmieci. Jeśli wyrzucimy je do specjalnych pojemników, które często stoją przed naszymi domami, to ze szkła można będzie zrobić nowe szklane butelki, z plastiku plastikowe opakowania, a z papieru nowe książki i zeszyty. To jest właśnie recykling. Do niebieskiego śmietnika wkładamy zapisane zeszyty, stare gazety, zarysowane kartki, papierowe torby, pudełka z tektury. Do zielonego śmietnika wrzucamy czyste słoiki i szklane butelki bez nakrętek. Do żółtego śmietnika wkładamy czyste plastikowe butelki, pojemniki po jogurtach, foliowe torby i butelki po szamponach. Pamiętajcie też, żeby nie wyrzucać do śmieci starych baterii. To bardzo szkodliwe dla naszej planety. Zużyte baterie powinny trafiać do specjalnych pojemników. Co to jest zdrowe odżywianie? Zwykle zjadamy co najmniej 4 posiłki: śniadanie, obiad, podwieczorek i kolację. Jedzenie jest bardzo ważne dla naszego organizmu, bo znajdują się w nim witaminy i składniki, które dają nam siłę, zdrowie i chęć do zabawy i nauki. Ale gdzie dokładnie je znajdziemy?
Aby szybko biegać, wysoko skakać i sprawnie kopać piłkę, potrzebujemy składnika, który nazywa się białkiem. Białko znajduje się w rybach, mięsie, jajkach, mleku i serze. Energii dostarczają nam węglowodany, zwane też cukrami. To dzięki nim mamy ochotę bawić się i uczyć. Węglowodany znajdziemy w pieczywie razowym, makaronie, a także w owocach, dżemach i sokach. Aby wasze kości były mocne, a zęby zdrowe, potrzebujemy wapnia. Najwięcej wapnia znajdziemy w mleku, serach, kefirach i rybach. O witaminach na pewno już słyszeliście. Witaminy pomagają nam rosnąć i prawidłowo się rozwijać. Witaminy często oznaczone są literami, na przykład C, A, D, B. Dzięki witaminie C rzadziej się przeziębiacie. Znajdziecie ją na przykład w czerwonej papryce, natce pietruszki, ziemniakach i cytrynach. Witamina A pozwala nam dobrze widzieć i mieć zdrową skórę. Znajdziemy ją między innymi w pomidorach, sałacie, marchewce czy papryce. Witamina D jest bardzo potrzebna naszym kościom, aby były mocne. Najwięcej jest jej w rybach, jajkach, płatkach śniadaniowych i jogurcie. Witamina B daje wam dobrą pamięć. Wpływa też na to, jak się czujemy. Witamina B znajduje się w wielu produktach, w brokułach, fasoli, bananach, truskawkach, morelach i rybach. Jak widzicie, zdrowe odżywianie jest konieczne, jeśli chcecie mieć dobry wzrok, mocne kości, ładną skórę i dużo siły do zabawy i nauki. No i żeby rosnąć. O klimacie. Rano często sprawdzamy, jaka jest pogoda. Niektórzy mają za oknem specjalny termometr, na którym widać, jaka jest temperatura na zewnątrz. W ciągu dnia pogoda może się zmienić, na przykład z pogody słonecznej w deszczową. Pogoda to warunki, jakie możemy zaobserwować na zewnątrz w danej chwili. Gdy bardzo długo obserwuje się pogodę w jednej okolicy, to znaczy bada temperaturę, ilość deszczu i kierunek wiatru, wtedy można opisać, jaki klimat panuje w tej okolicy. W naszym klimacie w Polsce mamy 4 pory roku. Wiosną robi się cieplej, ale czasem pada deszcz. Latem jest bardzo ciepło i słonecznie. Jesienią wieje wiatr i często pada deszcz. Zimą pada śnieg i jest zimno. Taki klimat jak w Polsce nazywa się klimatem umiarkowanym. W klimacie polarnym na biegunie północnym zima jest bardzo długa, a lato krótkie. Przez cały rok jest zimno i leży śnieg. Niedźwiedzie polarne uwielbiają taki klimat. Jednak w ostatnim czasie na biegunie północnym zrobiło się cieplej i śnieg zaczął topnieć. Niedźwiedziom polarnym coraz trudniej znaleźć pożywienie i mieszkanie. Mówimy, że klimat się ocieplił.
Do ocieplenia klimatu przyczynia się zanieczyszczone powietrze. Najbardziej zanieczyszczają powietrze fabryki, samochody i spalarnie śmieci. Jest ich coraz więcej na naszej planecie. Z powodu ocieplenia klimatu w górach topnieją lodowce. Miasta i wsie zalewają powodzie. Występują silne huragany, a czasem susze. Gdy zadbamy o to, by powietrze było czyste, pomożemy zatrzymać ocieplenie klimatu. No i pomożemy też niedźwiedziom na biegunie północnym. O słońcu i energii słonecznej. Słońce jest gwiazdą. Wokół niej w układzie słonecznym krążą Ziemia i inne planety. Słońce ogrzewa i oświetla raz jedną, raz drugą półkulę naszej planety. To znaczy, że gdy w Polsce jest noc, dzieci na drugiej półkuli, na przykład w Ameryce, mają dzień. Światło i ciepło, które daje nam słońce, jest potrzebne roślinom, zwierzętom i ludziom. Bez nich nie mogliby żyć. Naukowcy od dawna zastanawiali się, w jaki sposób światło i ciepło słoneczne można zamienić w prąd, którym można by oświetlać i ogrzewać domy. Wymyślono na przykład baterie słoneczne. Takie baterie można zamontować na dachu domu. Promienie słońca padają na specjalne płyty i w ten sposób dostarczają do domu prąd i ciepło. Nawet producenci samochodów pracują nad modelami pojazdów, które są zasilane baterią słoneczną. Energia pochodząca ze słońca nie zanieczyszcza środowiska i będzie z niej można korzystać jeszcze przez bardzo długi czas. Słońce na Ziemi jest bardzo potrzebne, ale gdy świeci zbyt mocno, może zaszkodzić roślinom i zwierzętom. Promieniowanie słoneczne może być szczególnie niebezpieczne dla ludzi. Dlatego w upalne dni trzeba pić więcej wody, nosić nakrycie głowy i okulary przeciwsłoneczne oraz używać kremów z filtrem. Zwierzęta w mieście. W miejskich parkach i na skwerach żyje mnóstwo zwierząt. Zwierzęta są bardzo pożyteczne, bo zjadają szkodniki i w ten sposób pomagają człowiekowi. Wrona ma grzbiet i brzuch popielaty, a głowę, skrzydła i ogon czarne. Je dżdżownice, owady i ślimaki. W okresie zimowym wrony odlatują na południe do cieplejszego klimatu. Pan wróbel ma brązowy grzbiet, szary brzuszek i czarny śliniaczek na szyi. Pani wróblowa jest koloru brązowego. Wróble jedzą nasiona zbóż, chwastów, owoce i małe muszki. Wróbel źle znosi chłody, dlatego zimą lubi mieszkać blisko ludzi. Sikorka ma żółty brzuszek i białe policzki. Latem wydłubuje szkodniki z kory drzew. Dzięki temu drzewa nie chorują. Sikorki są bardzo sprawne, dlatego zimą z chęcią jedzą karmę zawieszoną na sznurku. Inne ptaki tego nie potrafią.
Jeż ma świetny słuch i węch, ale bardzo słaby wzrok. Gdy wyczuwa zagrożenie, zwija się w kulkę i stroszy kolce. Zjada owady, ślimaki i dżdżownice. W sen zimowy zapada zakopany pod liśćmi. Wiewiórka gromadzi zapasy na zimę, zakopując znalezione orzeszki i żołędzie. Ale zimą nie zawsze znajduje swoje skarby. Na szczęście zakopuje ich bardzo dużo, więc sobie poradzi. Ślimak winniczek ma muszelkę w kolorze szaro-brązowym. Na jego głowie znajdują się czułki. Na dłuższych czułkach umieszczone są oczy, a krótsze służą do węszenia. Porusza się wolno na jednej nodze, zimuje w jamce, którą sam wykopuje. Żaba zamieszkująca w naszych parkach ma kolor brązowy. O zmierzchu poluje na owady i małe ślimaki. Podczas polowania bardzo przydaje się jej długi język. Zimę spędza pod wodą. Jak widzicie, niektóre zwierzęta przesypiają zimę, a inne odlatują. Ale jest wiele zwierząt, które mieszkają u nas przez cały rok. Niektórym trzeba pomóc przetrwać zimowe chłody. W końcu to nasi mali pomocnicy w walce ze szkodnikami. O glebie! Aby rośliny w ogrodzie były zdrowe, muszą mieć dostęp do powietrza, wody, światła i oczywiście dobrej gleby. Gleba, w której dobrze rozwijają się rośliny, powinna mieć dużo składników odżywczych, czyli dobrego pokarmu dla roślin. Roślina pobiera te składniki z gleby za pomocą korzeni. Glebie i roślinom pomagają dżdżownice. Dżdżownice nie mają nóg i poruszają się pełzając. Dżdżownice drążą pod ziemią długie korytarze. Dzięki ich pracy w głąb ziemi dostają się woda i powietrze. Dżdżownice to bardzo pożyteczne stworzenia. Gdy gleba choruje, chorują także rośliny, które na niej rosną. Spaliny szkodzą glebie i roślinom. Zanieczyszczone powietrze zmieszane z kropelkami wody, czyli kwaśne deszcze, też niszczą glebę. Gleba choruje również wtedy, gdy zostawiamy na niej porozrzucane śmieci. Aby pomóc roślinom, można odżywiać glebę naturalnym nawozem z odpadków roślinnych. Taki nawóz nazywamy kompostem. Można go zrobić w swoim ogródku. Rośliny, tak jak ludzie, potrzebują witamin. To gleba dostarcza roślinom te składniki, dlatego musimy zadbać, by nie chorowała. Dlaczego trzeba sprzątać świat? Akcja Sprzątanie Świata odbywa się co roku na całym świecie. Biorą w niej udział wszyscy, którzy pragną, aby na Ziemi było czysto i aby nasza planeta była zdrowa. Podczas akcji zbierane są porozrzucane śmieci, które mogą być zagrożeniem dla roślin i zwierząt. Podam wam kilka przykładów. W lesie leży mnóstwo groźnych odpadów. Zatruwają one glebę, a przez to zatruwają też drzewa.
Nad morzem na plaży jest mnóstwo plastikowych odpadów, a w nich resztek jedzenia. Ptaki, wydziobując jedzenie, zjadają też plastik, od którego mogą zachorować. W parkach i na placach leżą porozrzucane butelki i metalowe puszki, które mogą być niebezpieczne dla dzieci, które się tam bawią. Podczas akcji Sprzątanie Świata śmieci zbiera się najpierw do worków. Następnie śmieci są sortowane do odpowiednich pojemników. Będzie je można przerobić na użyteczne przedmioty. Na wysprzątanym miejscu można będzie posadzić kwiaty albo drzewka. To właśnie dzięki temu, że sprzątamy śmieci i sadzimy zielone rośliny, nasza planeta może stać się dużo zdrowsza.